No dzień dobry, jest poniedziałek rano, ja jeszcze jestem bez makijażu i witam Was w nowym vlogu. Jesteśmy właśnie na spacerze z psem, bo zawsze staramy się, żeby te ranne spacery były takie intensywne, żeby Aria mogła się troszeczkę chociaż zmęczyć. Więc my idziemy pobawić się z Arią, a potem się do Was odezwę i popowiadam Wam, co czytam.
Okej, my już jesteśmy po śniadaniu, Aria się wyszalała z piłką, więc przychodzę do Was, aby Wam opowiedzieć, co właśnie czytam. I tak, ostatnimi czasy czytam dużo młodzieżówek i znowu mam ochotę sięgnąć po literaturę piękną, bo ja tak mam, że um, to są dwa chyba gatunki, które, po które najczęściej sięgam i tak jakoś oscyluję między młodzieżówkami, mimo tego, że już dawno nie jestem młodzieżą, a właśnie literaturą piękną. I sięgnęłam po Remarque'a, bo y, Łuk Triumfalny to jest książka, y, którą sobie założyłam, że ją przeczytam właśnie w tym roku, więc po nią sięgnęłam. I ja z tymi książkami Remarque'a mam tak, że ja bardzo lubię styl tego autora i on, te książki są piękne, ale jednocześnie one są bardzo smutne. I dla mnie Remarque to taki depresyjny Steinbeck, a Steinbecka bardzo lubię, więc um, to też świadczy o tym, że Remarque'a bardzo lubię, ale y, dla mnie te książki są depresyjne. I ja tak mam, że kiedy je czytam i mimo tego, że na przykład tak jak w tym wypadku jestem wciągnięta w fabułę i jestem ciekawa, co stanie się dalej z naszymi bohaterami, to ja muszę mieć też y, jakąś odskocznię, w sensie to nie może być jedyna książka, którą czytam. Więc mimo tego, że Łuk Triumfalny bardzo mi się podoba, to zdecydowałam się sięgnąć też y, równocześnie po coś lżejszego i sobie przypomniałam, że mam tą książkę. To jest Wampirze Cesarstwo Jaya Kristoffa. I sięgnęłam po nią dlatego, że po pierwsze tu są wampiry. <laughs> Ja dawno, dawno nie czytałam czegoś o wampirach, a bardzo lubię czytać o wampirach. E, ale e, ja tak trochę mam, że ja z Jayem Kristoffem no tak średnio, w sensie czytałam jego trylogię Bożo, Bożogrobia, tak to się nazywało, Niby Noc, Bożogrobie i Bezświt. I no tak, tak średnio. I na razie jest okej, ale um, Jay Kristoff ma taki swój styl pisania, który mi troszeczkę nie odpowiada. Ale no, są wampiry, więc na razie dobrze się bawię. I też nie chcę mm, na razie wydawać jakiejkolwiek opinii, bo jestem dopiero na stronie pięćdziesiątej piątej, więc yy, tak naprawdę dopiero zaczęłam, a ta książka ma ponad osiemset, więc jakby dużo przed nami, ale na razie jest okej. No ale no, jestem dopiero na samym początku, ale oprócz tego słucham w audiobooku Piątej pory roku. I też jestem dopiero na samym początku, bo jestem na osiemdziesiątej siódmej. Ale bardzo dobrze się bawię. To jest bardzo ciekawa książka. Eee... Nie chcę na razie o niej dużo mówić, bo, bo ja mam takie wrażenie, że jeszcze, że jeszcze mało wiem, bo jesteśmy na samym początku, ale ona jest w bardzo ciekawy sposób napisana, bo yy, jedna z postaci, yy, jakby opis to, co ona robi, to, co się, ta, to, co się dzieje z tą postacią, jest to tak napisane, jakbyśmy to byli my. I to jest bardzo ciekawy zabieg e, literacki. Więc no tyle. Aha, dzisiaj w ogóle będzie dosyć pracowity dzień dla mnie, bo muszę tak, muszę mm, zmontować jeden film, a wieczorem y, idę na wernisaż mojej mamy, więc y, jestem dumną córką artystki. E, I tak, no zabiorę Was ze sobą, więc y, do usłyszenia.
Powiem Wam, że meble z Ikei są super, ale skręcanie ich to jest jakiś horror. A to kiedyś były piękne, kwitnące goździki. Niestety koty na nich notorycznie siedzą, więc wyglądają tak.
A jak jesteśmy już przy temacie balkonu i kotów, to też mamy dla nich specjalną trawę, którą uwielbiają, a oprócz tego rośnie tutaj kocimiętka. Okej, przychodzę do Was, żeby zakończyć tego vloga i niestety muszę powiedzieć, że ostatnimi czasy złapał mnie zastój czytelniczy i niestety, ale piątą porę roku oraz Wampirze Cesarstwo ruszyłam bardzo nieznacznie, więc nie mam za wiele do powiedzenia o tych książkach, ale za to skończyłam Łuk Triumfalny Remarque'a. I oh, ja w ogóle z książkami Remarque'a tak mam, że dla mnie to są bardzo smutne książki. Chociaż smutne to, to nie jest odpowiednie słowo. One są dojmująco smutne, one są melancholijne, ale ten smutek nie jest wywoływany takimi tanimi chwytami, tylko to jest taki elegancki smutek, <laughs> jeśli wiecie, o co mi chodzi. Chodzi w sensie to są takie mm, chwyty, które używa autor, one nie są tandetne. E, to jest taka melanchol- melancholia z klasą. To jest bardzo dobra powieść. To jest jedna z najpiękniejszych powieści, a jednocześnie jedna z najsmutniejszych powieści, jaką w życiu czytałam. Główny bohater jest chirurgiem i jest emigrantem, nielegalnym emigrantem we Francji, w Paryżu, właściwie w przededniu e, wojny, drugiej wojny światowej. I obraz tego Paryża, który do końca wierzy, że, że tej wojny nie będzie, że, że Niemcy nie zrobią tego, co zrobili. Jest... O, matko, to dodaje taki klimat. To jest bardzo dobra powieść. I to jest jedna z tych powieści, która sprawia, że mimo tego, że ja ją już skończyłam, to będę do niej wracała myślami, tak jak na przykład Na Zachodzie bez zmian, które przeczytałam rok temu, mniej więcej jakoś tak, a wciąż zdarza mi się o tej książce myśleć i myślę, że Łuk Triumfalny też będzie właśnie taką powieścią, do której będę wracała, bo to jest książka o samotności, o, o radzeniu sobie z życiem, kiedy, kiedy nie ma się nic, ale też o miłości, o tym, co to znaczy kochać drugą osobę, jak miłość może wpłynąć na człowieka, go obudzić, może tak. Piękna powieść, po prostu. I, i bardzo, bardzo ją polecam, chociaż no, to jest taki klasyk. Ja się z Wami żegnam i do następnego. Cześć!